Tada, tada, idealna sałatka na odchudzanie z tego względu, że dziewczyny, białko, dużo białka z ryby, z jajka, dodatkowo buraczek, jogurt grecki, niewidzialna wręcz odrobinka majonezu. Pycha. Naprawdę bardzo dobre, polecam. Buraczki kroimy sobie w kostkę, no w takie nieduże kawałki, będzie dobrze. Do buraków w kosteczkę siekamy 3-4 jajka. Buraków w sumie też było 5, ale takich naprawdę niedużych. Tutaj dodajemy jeszcze tuńczyka z wody albo w sosie własnym. Chociaż w oleju, tak szczerze powiedziawszy, jest pyszniejszy. No ale ten wygrywa ilością kalorii. Do tego wszystkiego opcjonalnie jeszcze feta. U mnie to jest taka. Też nie mam jej dużo, ale wykorzystam to, co mam. U mnie ta apetina. Teraz, moi drodzy, pieprz, sól. Tak delikatnie do smaczku, niedużo, bo feta jest słona. No i ten magiczny, czarodziejski sos. 3 łyżki jogurtu, 1,5 do 2 małych łyżeczek majonezu, u mnie winiary i odrobina Maggi. To wszystko łączymy razem. Tada, tada.